Siemano, szybki update z budowy. Lecimy. Z poprzedniego postu już wiecie, że mamy takie płyty do wykorzystania. No niestety one w niektórych miejscach są zawilgotniałe, więc po prostu je obcinam. No i obcinam je w taki sposób, żeby były od legara do legara, w sensie od połowy legara do połowy legara, żeby były łączenia płyt na legarach, nie? To powoduje, że mamy trochę odpadów. No ale to widzicie, nie? No to tutaj tu jest właśnie ta różnica, że to tak wygląda, więc i tak bym tego nie wykorzystał. Natomiast zawsze coś jeszcze można obciąć i będzie do wykorzystania na docinki. Idąc dalej, Mount Everest gliniany dalej rośnie i rozprzestrzenia się w prawo, przez co nie mamy już miejsca grillowego. Och no. Idąc oczywiście dalej, tu mamy właśnie te płyty, które dociąłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Na ten moment 9, dziesiąta jest już na górze. No i będziemy jutro prawdopodobnie kładli. Kolejna rzecz, kolejne pomieszczenie wyczyszczone pod fundament. Tu mamy kolejne to pomieszczenie główne, że tak powiem, gdzie zawsze siedzieliście, też jest wyczyszczone pod fundament. Także już wszystkie pomieszczenia są wyczyszczone do fundamentów. Tam tylko folia, ale ogólnie też jest wyczyszczony. Tu mam jeszcze jedną płytę, która czeka, ale ona jest też do obcięcia. To była pierwsza, żeby sprawdzić, czy dam radę sam ją wnieść na górę. No i jak jesteśmy na górze, no to właśnie tak to mniej więcej będzie wyglądało. Od połowy legara do połowy legara będą położone tutaj, no i później lecimy tutaj. Dlaczego tak? Dlatego, że tam ni w oko, ni w ząb nie pasuje mi żadna płyta, więc po prostu będę robił docinki na tych odcinkach tego jednego legara. To, co mi tam zostanie, spróbuję wykorzystać, a jak nie, no to jedną płytę czy dwie po prostu na to poświęcę. Reszta będzie szła po prostu dalej linią, nie? Dalej łączenia w połowie legarów. Kolejny update z budowy to mamy wieszaczki już położone na obu stronach. Tam widać też są wieszaczki. Jest linia tylko jedna na razie tych wieszaczków, no jak będzie podłoga, to będziemy robić dalej. No z takich kolejnych update'ów, które gdzieś tam się dzieją w tle, to w wczorajszym dniu, chyba wczorajszym, był mój tata, albo przedwczorajszym, nie, przedwczorajszym, przepraszam, był mój tata tutaj na budowie, zrobił pomiary niektórych belek, które trzeba wymienić, na przykład właśnie tą, bo jest zjedzona, więc wziął pomiary, będziemy je wymieniać. Jak oczywiście przywiezie mi te belki. Dodatkowo wzięliśmy wymiary pod schody, bo te schody, które mamy aktualnie, one będą wymieniane, one są tylko tymczasowe.
No i oczywiście jeszcze tutaj wymiary dodatkowych legarów, ale nie wiem, czy będzie to widać, bo jest ciemno, ale już przełączam kamerę i zobaczycie. No i kolejny update, tam jest właśnie to pomieszczenie jedno, to są, tutaj brakuje legarów, tutaj mamy beton wylany, oczywiście tego nie widać, ale tutaj jest beton wylany, to on będzie skuty. No i tu będą legary normalnie, tak jak na reszcie budynku, o tak jak tam, będzie przedłużenie tych legarów, żeby podnieść trochę wysokość, no bo ta łazienka jest strasznie niziutko, więc o jakieś 40 cm ją będzie trzeba podnieść na tych legarach, tak jak reszta budynku. No i co, i na ten moment to tyle z update'u. W jutrzejszym dniu, tak jak mówię, postaram się już coś tej podłogi pokręcić. Zobaczymy, ile wyjdzie celowo, jak to będzie wyglądało. No a w następnych dniach lecimy z dalszą robotą. Jak tata przyjedzie, to będziemy wymieniać te belki wszystkie, robić tam, postarać się te legary zrobić, skuć tą podłogę tam. No i działać sobie dalej z podłogą. Tam, gdzie już deski nie wystarczą, bo tych desek jest, wiadomo, też limitowana ilość, no to będę zamawiał płytę OSB też 25 mm. No i po prostu tam, gdzie zabraknie mi tych płyt od taty, to będę dawał OSB. I tyle. Dziękuję bardzo za obecność. Zachęcam do subowania, followowania, lajkowania i tak dalej. A my widzimy się na live jutro. Pozdro!